Ostatnio zakończyłem tutaj jazdę, <clears throat> tam dalej był plac budowy. No ale dobra, <clears throat> widzę, że wybudowali. No to jedziemy nową ścieżką rowerową. Trochę pokombinowane tu jest, bo tu jest przejazd przez jezdnię. Trzeba patrzeć, czy coś z tyłu nie jedzie, chociaż mamy pierwszeństwo teoretycznie. <clears throat> Przejeżdżamy na drugą stronę ulicy. No i mamy dosyć szeroką ścieżkę rowerową. Całkiem przyzwoitą, bo z asfaltu, nie ma kostki, nie ma żadnych separatorów na drodze. Można sobie spokojnie jechać. Piesi mają chodnik po drugiej stronie ulicy, więc ta ścieżka po tej stronie jest tylko dla rowerów. Po prawej stronie mamy stajnie Sobiescy. Można sobie pojeździć na konikach, można wynająć lokal na imprezy. No ale spróbujemy przejechać tą ścieżką do końca. <clears throat> Prezydent miasta Żyrardowa mówił, że można przejechać ścieżkami rowerowymi z ekoparku aż tutaj do
Darwin Solar. Energia ze słońca. Bezpośredni importer systemów fotowoltaicznych. Oferujemy sprzedaż i kompleksową obsługę w zakresie montażu systemów i akcesoriów fotowoltaicznych.
tego zalewu, ale jakoś tam nie bardzo wiedziałem, w jaki sposób, ponieważ jedyny przejazd, który jest, to jest pod tunulikiem Świętego Jana, a tam nie ma żadnej ścieżki rowerowej, więc
Darwin Solar. Oszczędność i ekologia. Wiskitki, ulica Kościuszki 35B. Telefon 604 157 465. Odwiedź nas na www.darwinsolar.pl oraz facebook.com/darwinsolar.
trzeba jechać albo po chodniku, albo po ulicy, więc to coś trochę się mija z tym opisem całym, który tam prezydent zamieścił.
Zadzwoń 46 824 10 50.
Teraz mamy, uwaga, na drogę z pierwszeństwem przejazdu, ale mamy przejazd dla rowerów na drugą stronę. I tu mamy taką śliczną ścieżkę rowerową. To więc pojedziemy sobie po niej dalej. To jest niby dwukierunkowa. Ciekawy jestem, czy szerokość się załapuje, bo jak się mieszczę z innymi rowerami, to chyba jest dobrze. Więc jedziemy sobie dalej tą ścieżką. No jest wygodne jest, nie powiem. Oczywiście teraz piesi muszą iść lewą stroną drogi. <clears throat> Takie mijanki są trochę bez celu, no ale jak są, to są. Tu już dojeżdżamy do końca tej ścieżki rowerowej. No i właśnie ona się tam kończy.
<clears throat> Można sobie pojechać w prawo, można sobie pojechać jeszcze prosto, ale cały pic polega na tym, że pod Janem nie ma jak przejechać, tam nie ma ścieżki rowerowej. <clears throat> Tak samo tunelem głównym pod torami na przedłużeniu 1 maja tam też nie ma ścieżki rowerowej. No więc nie wiem, jak to sobie wymyślono. No ale dobra, spróbuję to przejechać ścieżką rowerową, dopóki się da jechać. I prawdopodobnie cała zabawa się zakończy na wysokości tunelu. Tu mamy jeszcze przedłużenie tej ścieżki rowerowej. No fajnie pomyślane ogólnie. Lepsze to niż to, co było wcześniej, gdzie tu nic nie było. Jeszcze na dodatek nie było asfaltu, tylko różowa droga. No i właśnie tu się nam trochę ta ścieżka kończy, bo nie bardzo wiadomo, gdzie jechać dalej. Ani w lewo, ani w prawo. Dobra, tu mamy ścieżkę rowerową, ale... No właśnie, ale co dalej? Po drugiej stronie też jest jakaś ścieżka rowerowa, tylko że nie ma komunikacji z tamtą ścieżką. Nie bardzo wiem, jak się właśnie dostać na drugą stronę torów, tak jak to prezydent mówił, że <clears throat> no, że się da przejechać ścieżkami rowerowymi. Tu mamy przejście dla pieszych, bez przejazdu dla rowerów. No więc nie bardzo wiem, co z tym fantem dalej zrobić.
To Roxana Węgiel w utworze Potrafisz, 21 minut po 13.
No ale dobra, spróbujmy się przedostać na drugą stronę.
Za chwilę prognoza pogody. A teraz Sarsa w utworze Pióropusz.
Dobra, przejechaliśmy przez przejście dla pieszych, co nie jest zgodne z przepisami, ale niech tam będzie. No i teraz mamy kolizję małą. Dobra, tu się nie zjedzie, bo tu są schodki, więc nie da się zjechać. Teoretycznie jest to droga dla rowerów, aczkolwiek niekoniecznie, bo nie widzę specjalnych oznaczeń do ścieżki rowerowej.
Tu w prawo nie ma ścieżki rowerowej, chociaż jest deptak. Tutaj też nie widzę oznaczeń dla ścieżki rowerowej. No w żaden sposób nie są to ścieżki rowerowe, bo nie ma znaków drogowych, które to by oznaczały. I jedyne co jest tutaj, to jest tu ścieżka w prawo. Dobra, pojadę tędy, żeby nie było pomyłki, ale tu też nie widzę znaku, że jest to ścieżka rowerowa. Wcześniej jakoś to zauważałem tutaj. O, tam widać znak, że jest koniec ścieżki rowerowej. Ale tu na skrzyżowaniu nie było znaku, że to jest ścieżka rowerowa, no więc coś jest nie tak. No i teraz jest tutaj zagwozdka przyrodnicza, jak przejechać przez tory. Zgodnie z zapewnieniem pana prezydenta, że się da przejechać aż tam do Siedmiu Wschód. Koniec ścieżki rowerowej. No i co dalej? Tam się nie da zjechać, bo tam są słupki. Jedyne co można zrobić, to zjechać po przejściu dla pieszych i się próbować przedostać pod tunelem na drugą stronę toru. To coś nie jest tak zgodne z tym wszystkim, co mówi pan prezydent. Niestety, dobra, będziemy to jechać w lewo, bo wiem, że w lewo jest ścieżka rowerowa tu za chwilę. A w prawo nie ma. O, ten pojechał na stopie. I teraz musimy zjechać tutaj przez przejście dla pieszych na ścieżkę rowerową. No, trochę z wymuszeniem pierwszeństwa, ale w zasadzie przejście dla pieszych to przejście dla pieszych. No i tu nam się zaczyna ścieżka rowerowa. Co prawda ona prowadzi w zupełnie inną stronę niż na Osiedle Wschód, no ale jest. Natomiast w prawo trzeba byłoby kombinować, a już mi się nie chce. Dobra, więc się zatrzymam chwilowo, bo to nie ma sensu dalsze darcie japy. No to tak wygląda to na razie.